Nasza formacja jest oparta o dzieło Ludwika Grignion de Montfort, znane też już i myślę, że coraz więcej osób jakoś się formuje w tym kierunku, ale też jest ta ogromna miłość do ojczyzny i nasza założycielka Maria Okońska, która już nie żyje, ale ostatnio był nakręcony film na jej temat, zachwycała nas i rzeczywiście zapalała tą miłością i ona miała taką wiarę i taką ufność, że Matka Boża zwycięży. I myślę, że my, jej córki, tak się też coś tego trzymamy i jest to taki testament też, że zwycięstwo przyjdzie przez Maryję, to co Hlond mówił, tak? Że zwycięstwo przyjdzie i to będzie zwycięstwo Maryi. I jakby nawet jeśli wszystko się wali, wszystko wskazuje zupełnie inaczej, wydaje się, że jest tak, że jest wręcz przeciwnie, to jest jednak ta ufność, no i ta wiara, że jest to prawda i że jest to prawda, której mamy się trzymać i tą drogą iść. To kardynał Wyszyński przed śmiercią jest naszym ojcem duchowym. Trwa proces beatyfikacyjny. Niedługo mamy nadzieję, że będzie już beatyfikacja, bo myślę, że jest bardzo potrzebna. Zostawił wiele dzieł i Instytut tutaj się bardzo przyczynił do tego, żeby to jego dziedzictwo, jego słowa zachować, bo jest całe archiwum jego dzieł. To, co mówił, było nagrywane i teraz jest przepisywane i wydawane po kolei. Myślę, że to jest wielkie, wielkie wyzwanie też dla Polski. No on też sam mówił, że kocha ojczyznę zaraz po Chrystusie, że to jest jego wielka miłość, że on wszystko robi dla Polski, że i to, co zrobił też dla nas, i te śluby jasnogórskie, tak? Kiedy był w więzieniu, kiedy były prześladowania Kościoła i wydawało się, że no właśnie i ta Polska ocalała, myślę, że też przez takich heroicznych pasterzy, jakim był prymas Wyszyński. Myślę, że też trzeba by ciągle przypominać jego osobę i na dzisiaj jego nauczanie też jakby przypominać. I on przed śmiercią, już na łożu śmierci mówił, że nie zostawia programu testamentu. Jest jedyny program, to jest Maryja. To jest ona. I choćby ludzie się zmieniali, świat się zmieniał, to zostanie to jedno, ten jeden program, którego mamy się trzymać jako Polska, i też myślę, że i świat, tak. I Dla mnie to, co było zachwycające, co jakoś odkryłam jako też wielki dar, właśnie to, bo pracuję w Centrum Modlitwy Zawierzenia, gdzie są księgi oddania w niewolę całej Polski. Tam są zapisy, piękne świadectwa ludzi, którzy oddawali się Maryi za Kościół. Mówiono o tym, ludzie przyjeżdżali, modląc się wtedy za sobór, tak? Potem przyjeżdżają w sytuacjach trudnych, jakichś kryzysowych, jakichś tragicznych. Tutaj właśnie czerpali siłę i to jest cały czas. I tutaj Kościół żyje. Ja tak jak będąc, przyglądając się na Jasnej Górze temu, co się dzieje, że tu jest jakby to tętni jakieś źródło, które się nie wyczerpuje, tak? Ona jest tym źródłem i właśnie z tego płynie ufność. No i ten nasz polski papież, tak, <laughs> który był takim darem dla całego Kościoła, tak, bo on się przyglądał, był przy prymasie Wyszyńskim, był przy tym akcie milenijnym oddania Polski za wolność Kościoła w świecie. My jesteśmy wydani, no nie wszyscy sobie tak pewnie zdajemy sprawę z tego może czasami i dlaczego tyle cierpienia. My jesteśmy oddani za Kościół cały. I jest to wielki potencjał i myślę, że też taki może nieodkryty skarb do końca, który mamy na nowo odkrywać ciągle i pogłębiać tą relację z Maryją i wierzyć, że naprawdę to się dokona. Może przez krzyż, może, ale ku zmartwychwstaniu, ku zwycięstwu.